Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Goldstriker i dzisiaj mam dla was dominację na mapie Warhawku. Także mapa Warhawk bardzo przyjemna, chyba moja ulubiona mapa w całym Call of Duty Ghosts, tak szczerze mówiąc jest to chyba mój numer jeden, na numer jeden miejscu moim. Dominacja, dawno nie grałem na dominacji, już wam mówię dlaczego. Wyszedł map pack i były tylko dwa game mody tak naprawdę w tym nowym map packu na te cztery mapy. I ogólnie był Kill Confirmed i Team Deathmatch, także grałem cały czas na tym Team Deathmatchach, na tych Kill Confirmach, jeszcze Free for All tam osobno grałem i kompletnie zapomniałem o tej dominacji, w 100% zapomniałem o dominacji, a przecież to jest świetny game mode, na którym się fajnie, naprawdę przyjemnie gra, są 3 punkty, im więcej punktów się kontroluje, tym więcej punktów dostaje drużyna, także fenomenalny game mode, dla mnie naprawdę bardzo przyjemny, dla zrelaksowania się, także zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie.
Domination. Secure your objectives.
Przejmuję tutaj tą pierwszą flagę.
Securing A.
I moja numer jeden porada na tym game modzie jest: nie lećcie na tą środkową od razu flagę, tylko spróbujcie przejąć ten pierwszy punkt wroga.
Enemy has C. Alpha secure.
Ten pierwszy punkt wroga, który oni mają. Czyli na przykład odnośnik naszego punktu A, który teraz przyjąłem. Ła, to bolało.
Enemy has Bravo.
Wow! No, hardcore, pocisnął mnie nieźle tutaj, przyznam mu szczerze. Okej, dobra, gramy.
Enemy SATCOM spotted.
Gramy, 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 gramy. Pierwsza śmierć, także nie ma problemu. Pierwszy zgon to jest tak naprawdę nic. Payback, zapłata, super.
Securing B.
I spróbuję to C przejąć, wiecie, bo to jest taki punkt. To jest taki punkt, gdzie da nam przewagę dużą. Ała, <laughs> ale to był fart.
SATCOM uplink enabled. Losing A.
Tracimy A.
We lost A. Securing A. A secure.
Spróbuję tutaj odciąć wrogów od tej flagi B.
Enemy has B.
Securing C.
Dobra, bierzemy C.
Enemy SATCOM spotted.
Ja tutaj ochraniam to C, jak mój teammate przejmuje to C, więc ochraniam.
Enemy SATCOM spotted. Losing Alpha. C secure.
Mamy C, super.
Losing A.
Tracimy A, nie, tracimy A, szybko trzeba tam iść.
Your sentry gun is ready for deployment.
Super, Sentry Gun.
Securing B.
Podniosę broń w razie czego. Mamy dominację!
SATCOM uplink enabled.
Super! Także postawię Sentry Guna, żeby ochraniał to B. No postawimy go, załóżmy, że tutaj.
Losing Alpha. Losing Bravo.
Nie tracimy Bravo, bo mój Sentry Gun go ochrania, także nie losing Bravo, krzyczy mi tutaj.
Losing C. We lost C. They destroyed your sentry gun.
O nie, zniszczyli mi Sentry Guna mojego.
We're in the lead. Enemy has C. Friendly SATCOM active.
No niestety mam zniszczonego Sentry Guna.
Enemy SATCOM spotted.
O, mamy drugiego SA broń drugą. Super. Mamy dwa punkty, czyli tak naprawdę idealna pozycja jest tak, idealna sytuacja jest ta, w której drużyna kontroluje dwie flagi i po prostu trzyma te flagi, utrzymuje te dwie flagi.
Losing B. Hind standing by. Friendly Hind incoming.
Nie trzeba mieć trzech, bo to jest prawie że niemożliwe. Znaczy możliwe jest, ale niemożliwe jest utrzymanie trzech flag przez cały mecz prawie, chyba że się ma naprawdę bardzo dobrą drużynę.
Losing B.
I na przykład drużynę kolegów tak naprawdę. Także jak widzicie, ja ich odcinam z tej strony mapy, także gram bardzo tutaj defensywnie, ale bardzo też mądrze. Bardzo też mądrze, ponieważ nie pozwalam im dojść tutaj do punktu A, bo ja wiem, że oni chcą przełęczą tutaj, tym tutaj punktem chcą dojść do flagi A i nam ją przejąć.
SATCOM uplink enabled.
Bądź jak zresztą widzicie, próbują wejść tam w lewo jakby.
Losing A. We lost A.
Także super, super. I na przykład tracimy A teraz.
Enemy SATCOM spotted.
Dobra, ja się gdzieś położę i użyję mojego pilota.
Alpha secure. Losing Bravo.
I użyję mojego pilota. No dobra. Teraz powinniśmy mieć dużą przewagę tak naprawdę, bo tak jak mówiłem, ustawiłem killstreaki pod defensywę, pod naprawdę tak dominację, także będę z góry teraz supportował swoich kolegów z drużyny.
We lost Bravo. Friendly Helo pilot active.
No i jak zresztą widzicie, naprawdę to dobrze teraz wyjdzie nam, naprawdę na maksa, na bardzo dobrą korzyść, także no właśnie, o tym mówię.
Losing Alpha.
Nie mają szans tutaj wrogowie przejąć albo A, czyli broni tutaj A, nikogo nie ma. Potem lecę tutaj na B.
Enemy SATCOM spotted.
I widzę na przykład, że tutaj leci na to A. I mówię mu papa, kolego. Przejmują B? Nie, nie ma mowy.
Securing B. Bravo secure. Losing A.
O, i tracimy A. I dziękuję bardzo. Także bardzo dobry to jest cover tak naprawdę.
We lost Alpha.
No i tyle.
B secure.
Straciliśmy może A, ale nie przejęli tego punktu.
Losing B.
Przejmuję tutaj z powrotem A.
All points held. Defend your positions.
Trudno, zdarza się, mamy dominację.
Losing B.
Trzeba się nieraz poświęcić dla sprawy. Ała!
Losing Alpha. We lost A. Enemy has Alpha. Enemy SATCOM spotted.
Idzie tu. Trzeba przejąć to A. Idzie tu. Super. Wow, nie udało mi się.
Friendly Hind incoming.
Dobra, okej, niech będzie. 31 na 4. Spróbuję dostać jeszcze raz Sentry Guna, żeby po prostu bronić ten jeden punkt tutaj. Zapłata, super, nie ma problemu. Także ja teraz spróbuję ich odciąć z innego punktu, żeby nie przejęli tego B.
Losing Bravo.
Także traciliśmy brawo, ale sami widzicie, mam tutaj dobry punkt do defensywy. Defensywy mam tutaj wspaniałą, szczerze mówiąc. Idę tutaj na C się wracam, żeby nie przejęli mi tego C.
Enemy SATCOM spotted. Securing Alpha. Losing Bravo.
Traciliśmy B, ale tylko przez chwilę. Także C sprawdzam. Czyli gram bardzo, bardzo defensywnie.
Friendly SATCOM active.
Także bez spiny tutaj. I od razu tutaj. Wiem, że jest chyba tutaj za ścianą gdzieś. Nie, nie ma go za ścianą.
Losing B.
Tracimy B.
Nie, już nie tracimy tego B. Także cały czas bronię tutaj C, bo wiem, że tutaj się kręcą.
Enemy controlled Oracle, watch your six.
Widzę na minimapie ich. Prawie bym zginął tutaj.
Losing Bravo!
Super, mam Sentry Guna, czyli chciałem dostać Sentry Guna po to, żeby go postawić tutaj gdzieś ładnie.
Friendly SATCOM active. Soldier, your sentry gun is ready. Losing Charlie!
I proszę bardzo, jest tutaj Sentry Gun.
We lost C.
Noża.
We're winning this fight.
Tak.
Enemy has Charlie.
<laughs> Co to było? Co to było?
Securing Charlie.
Ale jazda.
They destroyed your sentry gun.
Zniszczyli mi Sentry Guna, no to świnie.
Charlie secure. Losing Bravo.
I z noża mnie pojechał. No dobra, okej, niech będzie.
SATCOM uplink enabled. We lost B.
Nie ma mowy, że tym razem mnie zabijesz.
Securing Bravo.
Bardzo fajna broń, podoba mi się SA-805, naprawdę. Tutaj jestem na ich fladze.
Your sentry gun is ready for deployment.
Super, znowu mam Sentry Guna.
Enemy SATCOM spotted. Losing Charlie.
Jest tutaj.
We lost C.
I zrobimy tak.
Mi-24 standing by.
Helikopter jest, super.
Securing Charlie. Friendly Hind incoming. Charlie secure. Enemy air superiority incoming. SATCOM uplink enabled.
No i zabił mnie, ale dobra, zdarza się.
They destroyed your sentry gun.
Skąd on na mnie strzela?
Enemy SATCOM spotted.
Dokładnie tam. Także 48 na 8 nie było źle.
Good job. Report to command for debrief.
Naprawdę był to nawet ok gameplay, nie było źle. Zdecydowanie tak naprawdę dominacja jest takim game modem, gdzie trzeba naprawdę pilnować tych flag i nie ignorować ich, czyli tylko na kile nie idziemy tutaj. Jeżeli już na kile idziemy, to tylko jeżeli dostaniemy jakiś fajny killstreak i wtedy obronimy tych dalej flag. Także ogólnie jest to bardzo udany game mode. Także mi się podoba. Mam nadzieję, że wam się podobał gameplay. Także cześć i trzymajcie się. Na razie.